Temat religii zawsze wywołuje emocje. Jest to jeden z tych elementów, które składają się na ludzką tożsamość, na to, kim jesteśmy. Próba odebrania komuś religii jest jak wyrwanie mu kawałka serca, jak porwanie jego dziecka. A tego żadna uduchowiona osoba nie robi. Nie rani nikogo bezmyślnie, bo poprzez swój rozwój duchowy stała się mądrzejsza, bardziej wyrozumiała, empatyczna i współczująca. Wiem, że gdy poruszam temat religii, ludzie czekają, aż usłyszą, po której jestem ze stron. Chcą wiedzieć, czy jestem taki jak oni, a może jestem ich przeciwnikiem. Ale dziś tego nie zrobię. Chcę, aby ten film wynikał z czegoś więcej niż tylko chęci udowodnienia moich racji, pokazania, jaki to jestem rozwinięty, a inni zacofani. Moje ego chciałoby, abym się wywyższył, pokazał moją prawdę, to, że inni się mylą, a tylko ja doznałem oświecenia. Ale ego też już przejrzałem. To fałszywe ja, sztuczny twór, który próbuje mnie kontrolować. Jeśli naprawdę jestem rozwinięty duchowo, to ten film przemówi do każdego bez względu na podziały. A jeśli kogokolwiek zranię, to znak, że wciąż jestem głupcem. A to bardzo możliwe, bo jestem na początku tej drogi. Mimo to postaram się pokazać Ci coś, czego jeszcze nie widziałeś. Wyjdziemy trochę dalej niż do tej pory. Czy może istnieć duchowość bez religii? Zacznijmy od tego, że duchowość i religia to dwa różne zagadnienia. Osoba religijna nie musi być uduchowiona, a osoba uduchowiona nie musi być religijna. Duchowości można doświadczyć inaczej niż poprzez wiarę. Może je doświadczyć nawet ateista, a nawet antyteista, czyli ten, który walczy z każdą religią w imię logiki i rozumu. Od duchowości nie da się uciec. Jest ona jak wielki ocean, a wszystkie religie, wierzenia i przekonania są stylami pływackimi. Ktoś pływa żabką, ktoś kraulem, a ktoś pieskiem. Ocean duchowości jest tak wielki, że pomieści miliony różnych religii i filozofii. Pomieści każdą wiarę, brak wiary, żelazną logikę i czystą naukę. Duchowość jest wszędzie i za chwilę to udowodnię. Czym jest ta cholerna duchowość? To energia. Ta sama energia, która jest badana przez fizykę kwantową. Cały świat fizyczny jest w stu procentach duchowy. To iluzja. Nie ma niczego, co nie byłoby duchowe. Tak samo nie ma niczego, w czym nie byłoby energii. Energia jest w każdym atomie. Energia jest w falach radiowych. Energia jest w każdym możliwym ruchu, a wszystko się porusza.
Wszystko się wymienia energią, a wraz z nią wymieniają się informacje. W naszym świecie istnieje karma, ale działa inaczej niż sądzisz. Istnieje grzech, ale nie funkcjonuje tak, jak ci mówiono. Tak naprawdę to, o czym mówią religie świata, istnieje, ale zostało przez nie lekko zniekształcone. Dopiero gdy patrzysz na nie pod odpowiednim kątem, wszystko nabiera sensu. Kiedyś pokazywałem stereogramy, czyli grafiki, które mają w sobie ukryte obrazy trzy D. Jeśli będziesz patrzeć na nie płasko, nic nie zobaczysz. Ale jeśli spojrzysz poza obrazek, ujrzysz nagle niezwykły i prawdziwy przekaz. Przekaz, który był ukryty na widoku. Tak postrzegam duchowość. Jest na każdym kroku. Jest wszędzie, ale nauczyliśmy się jej nie widzieć. Żyjemy sobie w tym fizycznym świecie. Uważamy, że skoro możemy czegoś dotknąć, coś zobaczyć, coś zbadać, coś zapamiętać, coś potwierdzić, to musi to być świat rzeczywisty, jedyny prawdziwy, bo go doświadczamy. I to jest nasz jedyny dowód na istnienie świata fizycznego. To, że możemy go badać i doświadczać. A według mnie świat jest iluzją naszego mózgu. Okej, ktoś zaraz powie, dobra, zaraz przyjdę, walnę cię w mordę i zobaczysz, jaka to iluzja. Ból. Jakby ból miał coś udowodnić. Jakby bezradna agresja miała coś zmienić. A to wciąż element iluzji. Czujemy ból, to prawda. Tak samo jak widzimy kolory lub odróżniamy smak słodki od słonego. Ból to tak naprawdę tylko impuls nerwowy, który dociera do naszego mózgu, informując go, że coś się właśnie stało. Ale gdybyś wziął tabletki przeciwbólowe albo się czymś naćpał, to byś nie czuł bólu. Co się z nim wtedy dzieje? Jest? Nie ma? Jest prawdziwy? Nieprawdziwy? Nie bez powodu miliony ludzi regularnie znieczulają się alkoholem. Łagodzi to ból psychiczny, którego zwykle nie są świadomi. Na moment ich to odcina od tego paskudnego, fizycznego świata. No ale co ty gadasz? Przecież możemy dotknąć rzeczywistości. Wiem, że to jest prawdziwe, bo tego dotykam. Jednak ty niczego nie dotykasz. Nie jesteś w stanie przebić się przez pole elektromagnetyczne cząsteczek. To tak jak próbujesz zetknąć ze sobą dwa magnesy o tych samych biegunach. Będą się odpychały, ale nigdy nie dotkną. Podobne zjawisko zachodzi w skali mikro, gdy czegoś dotykamy palcami. Pojawia się opór, a ten opór mózg interpretuje jako dotyk. Mamy więc wrażenie, że czegoś dotykamy, ale nigdy nie dochodzi do kontaktu. Jeśli więc komuś przywalisz, to wcale go nie dotknąłeś. A jeśli poczuł ból, to tylko interpretacja jego mózgu.
A mówiąc serio, nikt nie chce czuć bólu i nikogo nie zachęcam do zadawania bólu. Zarówno fizycznego, który jest totalnym dnem, jak i bólu psychicznego, który jest rodzajem czarnej magii. Słowa są jak zaklęcia, które potrafią ranić. W tym sensie magia istnieje. Każda myśl jest jak ulepienie kulki z energii. Ta energia ma swoją siłę. Zwykle bardzo mało, ale powtarzanie tych samych myśli jest jak strzelanie z karabinu. W końcu kogoś trafimy. Ostatecznie trafimy też samych siebie, bo myśl przyciąga podobne myśli z otoczenia, a to może przyciągnąć wydarzenia. Nie mamy świadomości, jak potężną jesteśmy istotą, ale jest to temat na inny film. Wróćmy do duchowości i religii. Porównałem wcześniej duchowość do oceanu, a religię do stylu pływackiego. Czy w takim razie istnieje jeden, najlepszy, prawidłowy styl pływacki? Nie. A czy twój styl, czyli teizm, ateizm lub antyteizm jest stylem nieprawidłowym? Też nie. Dlaczego? Bo duchowość możesz poznawać na wszelkie sposoby. Możesz pływać jak chcesz, a i tak całego oceanu nie przepłyniesz. Możesz mówić, że pływasz żabką, bo to jedyny prawidłowy styl i każdy powinien nim pływać. Masz nawet dowody na to, że ten styl jest skuteczny. Przez ostatnie trzydzieści lat przepłynąłeś tysiąc kilometrów. Gratulacje, poznałeś kawałek oceanu. Jednak powierzchnia do przebadania i doświadczenia jest jeszcze tak ogromna, że nie ma możliwości tego zrobić. Przynajmniej nie w ciągu jednego życia. A pamiętajmy, że pływanie po powierzchni oceanu to tylko dwa wymiary. A jest jeszcze trzeci wymiar – głębokość. Szybko więc możesz sobie uświadomić, jak mało poznałeś do tej pory świata duchowego. A twój styl pływacki, mimo że świetny, pomocny i prawidłowy, daje ci tylko ułamek możliwości doświadczania tego świata. Ktoś może płynąć na plecach w przeciwnym kierunku. I bardzo dobrze. Nie należy go siłą naprowadzać na inną drogę. Jego kierunek jest tak samo prawidłowy jak nasz. Jego sposób poznawania duchowości jest tak samo prawidłowy. Wszyscy pływamy jak dzikie węgorze w różne strony, ale to jest okej. Oczywiście ciężko jest to zaakceptować. Lubimy krytykować ludzi, którzy są inni niż my. Ktoś ma tatuaże, ktoś nie je mięsa, ktoś chodzi do kościoła, ktoś nie chce mieć dzieci, ktoś chce być singlem, a ktoś chodzi w sukience. Denerwuje nas, że ktoś chlapie w naszym oceanie. Ktoś myśli inaczej, pływa inaczej, jest inny. Ale ta cała gorycz, złość i nienawiść to ego.
Ego każe nam myśleć, żeśmy wyjątkowi i niesamowici, że nie ma takiego drugiego jak my, że tylko my zawsze mamy rację, nawet gdy się mylimy. Ale można wyjść poza ego i z tego poziomu doświadczać świata duchowego. Możemy dostrzec te wszystkie zależności, pragnienia, cele, intrygi, kombinacje, podstępy, ślepotę i głupotę. Można to przejrzeć na oczy i zacząć doświadczać świata w zupełnie inny sposób. Można się uwolnić, wznieść ponad to wszystko. Trzeba tylko poczuć duchową energię i zacząć z nią współpracować. Ale o tym będzie już w następnym filmie.